Fajne odbicie. I double tapik z tego teraz. O, ale mega fajny fliczek teraz wleciał. R L Exchange. Sklep, gdzie szybko i tanio dostaniesz kredyty i przedmioty do Rocket League. Niezależnie od platformy masz wiele metod płatności, w tym Bliki i PaySafeCard. Z kodem THUNI masz trzy procent zniżki na każde zamówienie. Link do strony w opisie. Siema, z tej strony thuni. Dzisiaj tak naprawdę dopiero będziemy kończyć swoje placementy na dwójkach, także zobaczymy dzisiaj, jaką rangę dostaniemy w placementach. Mam założone presety od widza Gofra z naszego serwera Discord. Tym samym też Ciebie zapraszam na serwer Discord, gdzie będziesz między innymi mógł właśnie wysyłać takie presety, którymi będę właśnie grał w filmach. Na ekranie możesz zobaczyć wszystkie przedmioty, jakie się tutaj znajdują, ale zauważyłem, że też jest preset niebieski, także są dwa presety ogólnie i tak prezentuje się wersja niebieska. Jeśli chodzi o preset, to tak on się prezentuje w grze. Na tej mapce troszkę tak dziwnie te kolorki wyglądają, ale ogólnie to jest to taki gradient, myślę, że całkiem przyjemny. Ja ostatnio sobie w Rocketa za bardzo nie grałem, zresztą też możesz to zobaczyć po samych tych placementach, że są nierozegrane. Przecież e, nowy sezon jest już od tyle czasu, ja za bardzo właśnie tych rankedzików nie grałem, zarówno na dwójkach, jak i na trójkach, ani też jedynek też nie za bardzo dotykałem. No ale myślę, że sobie jakoś damy radę, także sobie tutaj już jestem ogólnie rozgrzany, także powinno być to raczej git. Tutaj próba jakiegoś bumpika, ale nie do końca to weszło. Także ty daj znać ogólnie, czy już rozegrałeś swoje placementy, czy też się tak obijasz, tak jak ja z tymi placementami właśnie, bo po prostu jestem ciekawy, jak tam u was to po prostu ta sytuacja wygląda. No my chyba już za bardzo nie będziemy się tak rozgadywać, przechodzimy sobie do komentowania meczu. Tutaj próba strzału. O kurde, ale to poszło mocno. Ale to było mega dziwne. Wydaje mi się, że to bardziej mi poda. Okej, wyszło całkiem git. Jest teammate. I dobra, niech on sobie coś tam próbuje. Nie udało mi się zabrać tego boosta niestety. Do teammate'a gdzieś tam mu to zagram, że on sobie tutaj będzie mógł tam spokojnie zabrać. Ja też trochę mam problem z boostem, także się tak ustawiam bardziej defensywniej teraz do strzału. No ale troszkę za daleko się ustawiłem. Gdybym minimalnie bliżej był, to wydaje mi się, że mielibyśmy po prostu bramkę. No i dawaj teammate. Okej, on też powinien to mieć teraz. Jest okej, do niego podanie. Okej, nie wziął tego. Ale wydaje mi się, że raczej powinien to mieć. Teraz będzie miał możliwość do mnie podania. No ewentualnie jakiś tam flick, no ale jak zresztą widać, to nie za bardzo wyszło. Tutaj próba jakiegoś tam dojechania go. Okej. Pinch. Okej, jako tako wyszło. Jest ogólnie gituwa. Za bardzo też tutaj Nie było jakiegoś problemu do tej pory, bo właśnie teraz nam strzelili bramę, taką dosyć niespodziewaną. Dzisiaj też zagramy sobie dwa mecze. Myślę właśnie, żeby ogólnie skrócić troszkę te filmy, żeby właśnie były nieco krótsze. Wydaje mi się, że po prostu będzie to lepsze do oglądania, no chyba że teraz ten teammate nie będzie grał, to wtedy sobie trzy zagramy, no ale... Chociaż on tutaj chyba po prostu się już poddał, bo nie miał szans na odbicie tego, ale nie wiem, takie F F poleciało. No ale ogólnie chciałem nieco skrócić te filmy, wydaje mi się, że będzie to nieco lepszy format, że właśnie wstawiać te filmy regularnie, a zamiast tego, że po prostu one były nieco krótsze, więc też na przykład daj znać, czy taki format ogólnie jest ok, bo kiedyś właśnie tak wstawiałem, później potem właśnie pisaliście, że y, chcecie, żeby te filmy były jednak dłuższe, no ale jednak chyba wolałbym pozostać przy takim formacie. Okej, jest jakieś tam odbicie. Ja z tym mogę spinczować tą piłkę? Nie wiem, ciężko coś zrobić sensownego z tym. Raczej go już nie zdążę dojechać, także sobie jadę po tego boosta. Okej. Ja wybiję to na spokojnie. Jeszcze może tutaj uda mi się to dogonić. O, właśnie tak. No ale teammate'a tam nie było, także nic z tego sensownego nie zrobiliśmy. Okej, on zablokował to jakoś. Przypadkiem chyba swojemu teammate'owi. No ale dobrze dla nas. Okej. Odbicie. Demo może? Nie udało mi się go zdemować. No i to wyszło mega niefajnie. Dobra, teammate'a to chyba trzeba wyciszyć, bo nic z tego dobrego nie będzie. Pamiętajcie, że lepiej sobie po prostu wyciszyć, zamiast tam się kłócić z jakimś tym teammate'em, bo szkoda po prostu czasu i nerwów. Okej, wyszedł fake. No i gitarka, mamy gola. Nie ma co płakać i lecimy dalej. Bomba do mnie? Wydaje mi się, że to strzeli już. Nie podleciał do tego, a szkoda. Okej, udało mi się to odbić. O matko, jak mnie pcha tu. Fliczek. Jest flick. No i fajnie to wyszło. piętnaście sekund jeszcze mamy, także możliwe, że uda się to jeszcze wygrać. Byłoby mega fajnie, żeby to wyremisować. Myślę, że na luzie idzie to zrobić, tylko musimy się nieco skupić. Dobry kick-off teraz. O, właśnie taki. Mega fajnie to wyszło. Jest bomba. No ale nie taka bomba szybka, jak wyglądała. Challenge, ok. Dobra, zabierz to sobie. Aha, on jeszcze wyszedł. Najlepsze jest to, że teraz mielibyśmy jeszcze w ogóle szansę to jakoś tam odrobić, nie? Bo oni się jeszcze tutaj wylali. <laughs> No ale dobra, lecimy dalej. Mam niestety pomarańczową drużynę, więc niestety w tym filmie nie uda się pokazać tego niebieskiego presetu. Aczkolwiek też niebieski preset całkiem fajnie się prezentuje, ja też sobie nim pograłem troszkę przed filmem. Okej, a jadę sobie lewo. Także zobaczmy, jak wyjdzie w tym meczu. Do teammate'a tam gdzieś zagram na jego stronę. Wydaje mi się, że to będzie optymalne rozegranie.
Okej. Odbił to. Troszkę niebezpiecznie teraz jest. No i nie doleciał niestety. Ja robię sobie takiego zwyczajnego kick-offa, follow-upa. Pinch tutaj. Okej. Mega niefajnie to wyszło i straciłem bramkę prawdopodobnie. Chyba że to wybije. Bardzo blisko było, ale jednak się nie udało. Tego teammate'a chyba też trzeba będzie wyciszyć, bo już mnie zaczyna denerwować z tym wspomnieniem. Jacyś ci ludzie dzisiaj są nerwowi, nie wiem, o co chodzi. Też może nie tylko dzisiaj. Trzecia bramka z kolei, ale to nic jeszcze, dopiero początek meczu, także idzie tam spokojnie ugrać. Dobra, wiecie co, wyciszam tego teammate'a, bo bez sensu po prostu się denerwować. Bez sensu jest totalnie trzymanie tego quick chatu. Jedynie do kick-offów się tak naprawdę przydaje. Nawet jest w opcjach e, takie ustawienie, że można sobie ustawić, żeby tylko e, były te opcje informacyjne właśnie do kick-offów, czyli na przykład e, pojedź do tego, e, lewo, prawo i tak dalej. Także sobie to też można też tam ustawić, jeśli ktoś z Was byłby właśnie takim czymś zainteresowany. Dobra, tutaj czekam, aż podjedzie. Okej. Ostatecznie nie podjechał, ale jest jakaś tam blokada. Możliwe, że teraz gol z tego będzie. Tak jest, bardzo ładne rozegranie. No i okej, jest jakieś tam solidne wybicie. Teraz w ogóle on ma jeden na jeden z nim. Ja sobie spróbuję go zdemować może. Nie wyszło to, ale też nic nie ma strasznego, bo teraz jest po prostu kontra. On też tę piłkę oddał. On teraz będzie miał cięższą piłkę tutaj do wzięcia tego. Ja od sufitu to walnę może. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Prawie mnie nabił. To byłoby mega fajne, jakby udało mi się to odbić. Okej, jest fajne odbicie. I double tapik z tego teraz? Nie! Kurde, ale brakowało malutko. Zchase'uję go. O, udało mi się go zompować, także raczej z tego nic nie zrobi sensownego. I tutaj chyba zaczekam. Nie będę tego challenge'ował od razu. No i okej. Ja sobie jeszcze wezmę tego dużego boosta. Zawsze mu to tam to trochę zabiorę. On z tego raczej nie strzeli. <laughs> Jak to spinczował jeszcze. I zobaczmy, co tutaj się w ogóle stanie. Okej, on trochę spanikował, także ja tutaj będę miał tę piłkę. Może tego trafię? Nie udało się. A, i został sfejkowany teammate. Wielka szkoda. Spróbujmy może prawo. Okej, on nie pojechał do tego. Nie no, słuchajcie, nie wiem, co jest z tymi teammate'ami. Nie wiem, czy to akurat mi tak na filmie musiało dobrać, czy o co chodzi, ale w ostatnim meczu ten nasz kolega z drużyny też był jakiś mega toksyczny, także nie wiem, jakiś mega niefart mam. Zobaczymy, czy on się obraził i będzie awkował. Chyba na to wygląda, więc ja sobie po prostu dam walnę F F-a i lecimy po prostu z kolejnym meczem. Przydałoby się wygrać ten ostatni mecz, bo tak trzy mecze w dupę to trochę tak nie za bardzo fajnie, ale jak trzy mecze przegramy, to chyba też się nic nie stanie, zresztą to tylko placementy. W ogóle zapomniałem zobaczyć, co nam dało, także <laughs> po tym meczu sobie zobaczymy. Aczkolwiek ja tak obstawiam, że gdzieś właśnie yy, G C jeden.
Mam wrażenie, tysiąc pięćset dwanaście punktów mam, także chyba coś tego typu. Zresztą te placementy chyba nie za bardzo dobrze mi poszły. Kończyłem sezon pod G C-kiem trójką, także no mocny spadek. Na lewo podanko. Okej, nie do końca to wyszło tak, jakbym chciał. O, mega fajny redirect. Jest bomba. Nie do końca mi się to podoba, że to oddał. Mógł sobie na spokojnie to wziąć. Okej, teraz widzę, że już spokojniej sobie zaczyna działać z tą piłką. Od ścianki. Ale źle się ustawił. Byłaby bardzo fajna sytuacja, żeby właśnie coś tam zdziałać. O nie, ale się wylałem. Zrobiłem jakiegoś double clicka. Okej, ale wyszło spoko, mamy z tego bramkę. Tak jest. Raczej tego nie weźmie. O, ale mega fajny fliczek teraz wleciał. Bomba, sto dwadzieścia, sto czternaście na godzinę, ale też mega mocno. Tylko musi to wziąć teraz. Okej, on to oddał mi. Ja nie mam boosta, także tutaj pięćdziesiąt leci. Myślałem, że może będzie tutaj gdzieś na blisko się ustawiał i go tak zlubuję, no ale był ubezpieczony. No i mamy bramkę, także ten mecz się zapowiada już trochę lepiej niż tamte dwa. Wydaje mi się, że po prostu mieliśmy strasznie duże nieszczęście, no ale ten trzeci mecz wydaje się, że będzie już tylko lepiej. Weźmie to. Okej, nie wziął tego. No ale tak czy siak to ja wygrałem tę sytuację, no bo on z tego nic nie zrobił. Nie wiem, czy tego boosta nie będzie potrzebował. Chyba, no to wygląda, że nie. O kurde, jak się jeszcze zrecoverował z tego. Myślałem, że nie da rady do tego dolecieć. A jednak. Mega ciężka piłka, ale dał radę. No i wydaje mi się, że open. No i elegancko, bardzo ładnie. No i przeciwnicy aż wyszli, także mamy trzeci meczyk wygrany. Daj znać, czy film Ci się podobał, jeśli tak, to oczywiście zachęcam, łapka, subik. Na ekranie dwa filmy, które mogą Ci się spodobać. Ja Ci dziękuję za dzisiaj i do następnego, cześć!